Yo, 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 mordeczki. Titan gra, jak widzicie, nie wiem, jak to nazwać, ale praktykuje z Riley. Riley, mordeczki. Titan kontra Riley, także nie wiem, który to już jest mecz z rzędu, któryś, albo nasty. Eee, na pewno jeden widziałem, gdzie Titan wygrał, a ależ niestety unlucky ta aktywacja Kinga. Szkoda, nie? Także obejrzymy sobie może tą grę, może będzie jeszcze jedna gra, zobaczymy, no. Praktykować z Riley, który był na ostatnim Cyrelu drugi? Czy, czy jakoś tak? No, to nie każdego spotka. Taka... Oj, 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 ten barrel uderzył niestety. Taka przyjemność, także no zobaczmy. Nie wiem, wiecie, jaki tam ogólnie jest temat deków, czy to są jakieś duele. Tu szybki graveyard bardzo wleciał od e, Riley'ego. Raczej chyba jakaś... Nie wiem, ja myślałem, że lewa, ale nie, może Electro Giant od Tytonia? Mm, y, jest wydefowane, trzeba było dosprzęglić jeszcze strzały, bo Witchka na ewolucji jest chyba so broken. Still broken. Jest aktywacja Kinga u, u Riley'ego wczesna tego tym Shrekiem, więc to mu pomoże. Tower Troopy, jak widzimy, klasycznie princeska. Why not? No i teraz y, większy damage lead. Jest lawa. No tak, drugim moim pomysłem y, było właśnie, że to jest lawa. Lawa, lightning, y, strzały. Jakiś na pewno ludzi. Wysoko jest ta lawa ogólnie, więc um, kurczę, to jest chyba... To jest Tower Trade, jest Poison, Evo Valk, o! Jak szkoda, że ta Valk nie ściąga tej... No strzałki bez sensu, bo tam zostały tak naprawdę dwa tylko e, te chyba szkielety, więc tutaj błąd, spory błąd od Titana. Natomiast ym, też chyba błędem, nie wiem, chociaż ten Lightning był dobry, Valkyria ściągnęła troszkę. E, nie ma Eli za dużo, na Graveyard może, ale to jest half um, H P u rycerza, więc raczej nie. No podziało się teraz, podziało się, była wymiana, mamy. Mamy lawę. No i zobaczcie, to też jest ten nowy Goblin Hut, zreworkowany kompletnie, który, który śpi. Natomiast ten hut jest chyba teraz hutem defensywnym i on na defensie się nawet sprawdza. Teoretycznie teraz na lawę też powinno być dobrze. Lightninga będzie trzymał Tytoń chyba na tą... Och! Tego rycerza rzucił Geist w ostatniej chwili, bo protektował sobie tego Ice Wizarda i to pykło. Oj, tutaj chyba teraz ten Wizard e, nie najlepszy po stronie Riley'ego, bo Baby D tutaj się na nim fajnie skonektował i Padło wszystko i teraz pierwszy raz chyba na prowadzenie wyszedł Titan w tym meczu. Barrel i Guardsy są na defense, albo Valkyria, jest Valkyria, więc tu jest dobry defense, mega dobry. Zważywszy nawet, że ten tower na prawo jeszcze co nieco pomagał, nie, no, nie specjalnie, nie wiadomo jak, ale pomagał. No i zobaczmy. E, zaraz wali razy trzy, to już w ogóle będzie jakiś lightning chyba e, cycle albo graveyard cycle, zobaczymy. Tutaj Tytan, e, jak widzimy, dwie strony chce sobie puszować. Fajny, bardzo wysoki e, ten e, K-Genie, żeby schować szybko rycerza i to chyba już, chyba już jest G G tak naprawdę. No tutaj już Riley chyba no, no nie da rady, to jest second lava, guys. No jeszcze walczy, jest ten defensywny poison, Tytan ma lightninga, raczej go teraz, pewnie strzałki prędzej, a jednak przepraszam, bo lightning. Nie wiem, ile tych Spear Goblinków jest, jak ktoś policzy, to, yy, to niech napisze w komentarzu. Tam było ich sztuk ile? Dziewięć? Więcej? Graveyard na lewo szybki, mamy Walkirię na pewno i Guardsy są na razie, Walkiria chyba też padnie, musi. Evo, Evo! Także Evo sobie świetnie poradzi ze wszystkim. Oczywiście u mnie musi być delikatny lag internetów, bo e, jakby nie lag internetów, to byłoby, nie wiem, coś dziwnego. Poszedł Lightning na lewo, tutaj już Titan Defense raczej. dwadzieścia pięć sekund, także on, on nie musi. Może, ale nie musi, to, e, to Riley musi. Graveyard, Graveyard na prawo. Oj, na lewo poleci z barelką. Tak są guardsy na lewo rzucone. Why? Na prawo, przepraszam, te guardsy. Dlaczego? Nie wiem. Ale tu jest spokojny jednak ten defense, spokojnie, spokojnie. Jest wygrana e, Tytonia, nie pierwsza z Riley, także tutaj well played Titan. Zaraz może, miejmy nadzieję, kolejna gra. No i mamy, guys, kolejną grę Titan kontra Riley, także kolejna ciekawa, miejmy nadzieję, na pewno e, rozgrywka. Zobaczymy, jak matchupy. O, proszę bardzo, jest drill. Musi coś dorzucić Riley do tego drilla. Czy tutaj mamy teraz właśnie lawę po stronie Riley'ego, czyli no tak naprawdę pyknął sobie, pyknął deck y, Titana. Bardzo em, możliwe. No ale zobaczymy. Uuu, Berserker. I patrzcie, jak idealnie się złożyło. Jeszcze ten e, Dart Goblin delikatnie dziubnął w tego. Fajnie, fajna interakcja. Y, może trochę szczęśliwe, że ten e, Dart Goblin zdążył na spokojnie poradzić sobie ze Shrekiem i jeszcze raz, dwa wydaje tego w Baby D. Nie, jak widzimy, tutaj też jest lawa, ale delikatnie, delikatnie inna, bo jak widzimy, są tutaj. Oj, już myślałem, o, trzeba dorzucić coś i jest właśnie ten Berserker. Chyba że bawimy się w feminatywy, czyli to pani, nie, ber, Berserka? Berserka? Cholera go wie, ja nie jestem tym fanem, jest kapitan, a nie kapitanka. Przynajmniej to dziwnie brzmi, no ale to.
Kto wie, to wie, o co chodzi. Feminatywy, tak? Czy jakoś tak? E, dobrze. Lawa kontra Drill. Jest Ewo Śnieżka. Dajcie znać, co myślicie o Ewo Śnieżce. Ona tak naprawdę na Ewo y, dobrze rzucona, w dobrym timingu, to ona ma momenty, guys. Ona naprawdę tam może zrobić robotę. Teraz ym, oczywiście dobre zagranie, dobra ewolucja, to, pff, dobra ability od tego Skeleton Kinga, no bo nie mógł e, nic tak naprawdę wysprzęglić. Uuu, tu, tu, tutaj trzeba. Nie wiem do końca, o co tu chodziło, ale okej. No damage przyjęty. Jest na klatę. No ma problem y, Tytoń, tak. Walkiria kontruje Drilla na easy. E, no te garcy też sobie y, nie najgorzej radzą. Ten barrel chyba był niedolotem, bo ja nie wiem do końca, czy ten barrel szarpnął y, tą Walkirię, czy nie. Tutaj widzimy bardzo często powtarzane combo, czyli najpierw jest Dart Goblin zagrany z tyłu, później już rzucony właśnie szybko Berserker kampanii, e, żeby ona po prostu tam robiła jakiś protect, tak? I Dart Goblin miał robić robotę. Jest nawet, proszę Państwa, Goblin Hut, czyli Goblin Hut widzieliśmy w, w poprzednim meczu, teraz jest po stronie Titana. Strzałki będą bolesne, właśnie poleciały. Berserker tym razem nie za szybko. Broni chatki Tytan musi, bo chatka to jest jego jedyna opcja tak naprawdę defensa na te wszystkie karty, które latają, a ich jest pełno. Czy my widzimy, ile to jest? Dobra, no teraz tylko cztery sztuki. Pie... Co tu się... O, ja... dwa, trzy, sześć, do pakieta, aj, minimalnie, jeszcze poison. Patrzcie, Spear Gobliny, co tu się stało teraz? Na cała jeszcze część gobliny na całej... What the heck was that? Guys, co to było? pięćset H P zostało na towerze, gość zagrał lawę, mało H P, ability jeszcze, y, nie ma Eli, nie ma Eli, nie ma Eli, sto czterdzieści trzy G G, kolejna gra wygrana przez Tytona, całkiem easy, jest forma chyba. Gra numer trzy, Riley kontra Titan, guys. Yy, czy to jest gra numer trzy, którą, yy, którą mi się udało złapać, ale to jest gra numer X X X na pewno. Yy, to jest gra trzecia z rzędu, także póki co dwa zero easy win rate by Titan i to naprawdę te gry były no super mega zagrane przez Tytona. Zobaczymy teraz. O! To jest chyba deck na pewno, którym lubi grać Riley, przynajmniej Ladera, czyli te Hogs E Q na Archer Queen. Przyznajcie, guys, że Archer Queen chyba e, trzeba powiedzieć, że całkiem, całkiem mm, dobry czempion. No, taki solidny, mega solidny. E, wysoko, e, wysoko. Czempiony nawet Nie najgorzej zbalansowane. Monk sobie radzi tam w dekach z R G. Golden Knight, mimo tego tam, wiecie, tam buffa, tam reworka, tak, tak dwa na dziesięć. No nie, no lepszy, ale nie jakiś game changer. No tam te dashe faktycznie mają momenty mega, że on może ten dash robić trzysta sześćdziesiąt tak naprawdę. Archer Queen Solid od dawna nieruszana, bo, bo robi robotę. Ice Spirit i Delivery mega kontrują całkowicie Skelly Dragony, jakby ktoś pytał. No, zobaczymy. Ja nie lubię grać na takie właśnie mm, takie cycle decki, jak ma Riley. No i ta Archer Queen, która tu będzie broken. Nie wiem, czy tam jest Lightning u Tytonia w deku. Eee, jak nie ma, może być Jelly Papą. Zobaczymy na spokojnie Batsy, które są na Evo razem z Mortarem. To jest kolejne win condition od Titana. Nie jestem chyba jakimś wielkim fanem Mortara, jeżeli chodzi o Titana. Nie przypominam sobie, żeby on tym Mortarem jakąś specjalną katiuszę robił, no ale to nie znaczy, że tak nie było, albo już nie będzie. Evo Cannon pięknie siada na mm, Evo Mortara, cyk. Tutaj jest easy defense, niestety, ale ten Evo Mortar absolutnie zero value. Nie Lightning, a Fireball, także tak to wygląda. Tutaj całkiem nie najgorszy ten defense. Jeden malutki Tiny Connect od Piggies, ale to jeden. Natomiast no, defense będzie okrutny, przeokrutny defense będzie, ten Cannon zero value tak naprawdę. Chociaż strasznie wcześnie. Okej, dobra, ale dość tak wcześnie odpalone te ability od, od, od Riley'ego. Okej, zobaczymy. A no tak. Ajajaj, szkoda, szkoda, szkoda. No Earthquake jednak tu robi robotę, umówmy się, że Earthquake robi robotę. But, ale szkoda trochę, że na te batsy skonektowały. Mm, znaczy ten Ice Spirit wpadł te batsy, tam miałyby o, no odrobinę więcej H P, nie wiem, Fireball jest potrzebny. No, to, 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 to. Wysoko Mortar, żeby tam przy okazji też nie było żadnego damage'a. No damage jest ze spelli, to i tak sporo, sporo, sporo. sześćset H P w tym momencie przewagi Riley'ego. No ja tutaj nie widzę opcji. No Earthquake jednak kontruje mega tego Mortara. Mm, tak samo jak, nie wiem, Delivery, Bats i Skelly Dragony, Ice Spirit również, Archer Queen, to wszystko tak naprawdę. No ciężko, będą kłopoty Houston na pewno spore, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajny lock timingowo, ta Archer Queen może oberwać. Jeszcze jeden i jej nie ma już, to jest dobra informacja. Zobaczymy, czy z tego jakiś push wyjdzie. Jak widzicie, kolejna y, gra, która na pewno będzie potrzebowała Eli razy trzy, który będzie za już za jakieś dziesięć sekund. No zobaczmy, na ten moment push na panewce jest spalony, znowu Fireball na defense, musi być rzucony za każdym razem ten Fireball bardzo dobrze. Tu rzucamy jeszcze loga, żeby przypadkiem tam nic nie wpadło, ale tutaj będzie Earthquake Cycle od Riley'ego na pewno, na pewno. Eli razy trzy, teraz może szybciej. Zobaczymy, kto szybciej, kto ma pomysł, czy spam na most, czy jak to będzie wyglądało. Jest Earthquake na, na lewo, to cieszy. Delivery.
Niezłapany Miner. Fireball musi polecieć na prawo szybciutko. I jeszcze złapał Archer Queen. Super opcja, naprawdę dobra opcja. Co prawda mały Tiny Connect. Może jakieś przypadkowe ability? Nie, bo pada nam ten em, doktorek. Natomiast Miner teraz się wkleił. I ta przewaga, zobaczcie, ona już stopniała mega do jakichś dwudziestu pięciu, przepraszam, dwustu H P. Niewiele, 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 niewiele. dwadzieścia sekund do końca. Miner musi konektować na towerze. Innej opcji nie ma, jeżeli chodzi o damage na towerze. Na prawo jest Fireball teraz ofensywny, Cannoneer. Mortar wysoko musi być, uwaga na Earthquake'a. Budynek! Budynkiem się stał! Kanon, zobaczcie! Ajajaj, plecy, Fireball! Gdzie jest Fireball? Leci, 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 leci Fireball! Co jest? Ah! Oh my godness. To jest ta Fireballa? dwa, dwa, jeden. Sprawdźcie, napisz w komentarzu. Ta gra przegrana, ale so close. Piękna gra kolejna. Let's go. Kolejna gra, panowie. Numer cztery. Panowie i panie. Ogólnie y, nowy overlay, jakby ktoś pytał. Zgadnijcie w komentarzu, kto go zrobił i czy z czyją pomocą. No, z czyją pomocą będzie raczej wiadomo, ale kto? Napiszcie w komentarzu. Albo ta osoba może niech napisze, może będzie wymieniona. Może ogląda, się przekonamy ogólnie. Eee, albo inaczej, ale nie, to już będzie chyba piąty urywek, to do tego momentu raczej nikt nie dotrwa. W takim razie nic nie piszcie, mordeczki. Ja odpaliłem już Fireball. Ehm, jak leci Fireball, powinna być ta muzyka, wiecie. Fireball. Może by takie udoskonalenie na live'a, na live, jak będziemy, jakbym znalazł jakiś urywek M P cztery dziesięć ee, i wrzuciłbym sobie na tego Stream Decka, bo ja mam Stream Decka, on kosztował z trzysta i go nie użyłem praktycznie w ogóle, oddam. Oddam za darmo, to uczciwa cena, czyli jakieś o dwa tysiące kolumbijskich pesos. Miner Cycle ym, u góry u Riley'ego i Drill po raz kolejny u Titana i Dart Goblin. Spodobał mu się ten Dart Goblin. Super zagrany nawet. Aj, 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 aj. O! To nie, Jezus Maria, zabrakło piksela chyba, żeby to wyszło takie mucho grande, dobre. Eee, no ale zobaczymy. O, Evo Valkyria to taki... No, naj, najgorszy moment tak naprawdę. Nie wiem, czy to... Czy Tytoń przegapił to, że teraz właśnie jest ta Evo Valkyria, która pozamiata wszystko absolutnie tak bez najmniejszego problemu? Oho. Teraz jest Evo Valkyria w drugą stronę, także teraz y, te szkieletonki, tak. Także tak jakby jeden i drugi troszeczkę nie przespali te momenty, ale pierwszy damage taki, no w sumie nie no. Co Miner robi robotę u Riley'ego, no i on będzie robił tą robotę, no bo nie ma w sumie innej opcji. Eee, I poleciał Fireball.
Także u Tytona to chyba na razie dwa razy Fireball na lewą stronę, bo tutaj z Connectem jeszcze chyba tak dobrze nie było. Szkoda, będzie trzeba bronić Valkyrią prawdopodobnie. Poison w tym momencie, więc nie ma jak bronić tymi szkielecikami. Teraz spory damage, bo wpadnie i Miner, i Poison, także combo. Combo na towerze, teraz dopiero. A i, i zobaczcie, tutaj dobry Fireball? Nie, zabrakło. Zabrakło oczywiście, pomysł był dobry, bo mieliśmy odrzucić tym Fireballem tą Valkyrię, żeby te gobliny, które wyjdą, mogły się sfokusować na towerze, ale nie, to nie wyszło. Tutaj widzimy jak... No nie, no nie, tutaj mm, te combo Poison plus Fire plus Miner. Nie, szkielety, szkielety tutaj nie zdadzą egzaminu absolutnie. Evo, mamy dwie Evo w tym momencie na parkiecie, zobaczmy. Szybko chciał się pozbyć Titan tego Little Prince'a, żeby przypadkiem ability nie było wysprzęglone, ale tutaj już mam mnoga, mnoga, mnoga damage na towerze. Tak naprawdę no chyba nie ma tu większej opcji, żeby jakiś damage wpadł, no. Tytonia, no jest duży problem. Jest duży problem, jest e, Ice Spirit. Co prawda teraz e, w końcu jakiś tiny, ale naprawdę tiny błąd ze strony Riley'ego. Szykuje się dwa na dwa, także wpiszemy sobie tutaj B O pięć, a to jest praktyka B O pięć powiedzmy. Log zapewne za moment. Tu poleciał dobry log, tutaj odpowiedział tak samo e, Riley logiem. Zobaczmy, Dart Goblin troszeczkę tam otruł, zatruł, przytruł. E, Amazonkę, Valkyrię. Amazonka, w ogóle takiej karty brakuje w Clash Royale. Teraz te szkielety mogłyby polecieć, ale zobaczcie, trzy pięć trzy, teraz są batsy. E, no i szkielety trzeba zagrać, niezagrane, Poison, no G G, no dwa dwa w tym momencie. Zobaczymy. Zobaczymy sobie teraz grę numer pięć i będzie fantastyczny odcinek B O pięć Riley kontra Titan. Także piąta gra przed nami, guys, Decider. Zobaczymy, kto wygra. Gra numer pięć, troszeczkę spóźniony, ostatnia, guys. Ostatnia gra, zobaczmy, dwadzieścia sekund za nami. Delikatnie się podziało, bo poleciał Earthquake na Cage i od razu bardzo szybkie rekruty od Riley'ego, także to jest grany Marian. A Tytoń zagrał właśnie, jak widzimy, oj, nie ma na kanona, tutaj będzie mocny damage na klatę przyjęty. Bardzo duży. Yy, siedemset. Niecałe siedemset bez tam paru groszy. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu jest jakiś free matchup dla jednego albo dla drugiego. Ktoś mógłby pożyczy, powiedzieć. Um, szybki ten cage, żeby pozbyć się tej Archer Queen. Tytoń nie zdążył zareagować, nie pyknął ability. No, no, no. Początek taki, wiecie, guys, troszeczkę tego tamtego, nie? Zobaczymy.
O, rekruty z tyłu. Na ewolucji. Też bym tak zrobił, nie mówię, że nie, ale zobaczymy, co wyjdzie. Zobaczmy. Tesla jest u Tytonia, nie ma tam kanona. Czy to jest lepsza opcja? Tesla na Evo da ten promień? Chyba lepsza. O, jest Golden Knight, o którym wspominałem jako o mm, właśnie a czempionie Balanced. Zobaczmy, musi paść świetny Spirit. E, do świetnych spiritów bym nie zaliczył tego na pewno. E, czy zrobił swoje zadanie? Nie wiem, ale wiem, że Tytoń ma coraz większy damage na klatę i nie zagrał sobie jeszcze raz, jeszcze ani razu on swoich prosiaków. Bo Riley ma Cage'a, bo Riley ma e, zapisy. No, no będzie problem, będzie problem. Zobaczymy, czy ta Titan to jakoś wróci na dobre tory. Nie jest to najlepszy chyba matchup. Zdecydowanie. No ale trzeba walczyć, no z takimi matchupy też trzeba walczyć. Wiadomo, że może być mega, mega, mega ciężko, no ale jakiś błąd przeciwnika, zobaczymy, kiedy ability jest dość późne i teraz będzie targetowane, co by nie było. Delivery i Spirit teraz zagrał ten defense bardzo, bardzo dobrze i są po raz pierwszy świnki od, yy, od Titana plus Earthquake, także tutaj delikatny, delikatny, mega delikatny naprawdę damage, ale jest. No, zaznaczył swoją obecność w tym y, piątym meczu Titan, ale teraz trzeba to wydefować w drugą stronę. Na szczęście powiedzmy, że e, idzie na lewo e, Riley, czyli tam, gdzie jest więcej tego towera, chociaż ten zapiekanka jedna mogłaby sobie już darować ten connect. Predict był y, nie najgorszy i kolejny damage pada coraz, y, coraz większy, coraz bardziej close. W tym momencie to już jest naprawdę przewaga tylko czterysta H P i znowu Evo Spirit, który robi robotę, ability, aby bez idealnie jeszcze guardsy, żeby protektować Archer Queen. Czy teraz spróbuję Tytoń z Pigsami? Ma na to Eli. Earthquake też by się przydał. Nope. Earthquake na razie nie. Teraz ability na Cloaku nie zdążyło się chyba zresetować. I teraz świnie w drugą stronę prawdopodobnie. Nope, nope, nope. Riley powoli, powoli, powoli. Całe szczęście. I mamy Spirita. Riley na spokojnie rekruty z Kinga. Coraz ciekawiej. My rekruty. Czy jest Cage? Nie, najpierw yy, strzały plus Golden Knight. Mamy pierwszy raz pierwszy w tym piątym meczu. Eli razy trzy prowadzenie Titana. Teraz to trzeba wydefować. Tylko i aż. Zobaczmy. Na pewno jest Evo Tesla na ręce. Zaraz, na razie Guardsy, Guardsy, Delivery, Spirit, Evo Tesla jest. Delivery, delivery, delivery. Oj, fatalna. Mocno fatalna delivery niestety. Na szczęście ten barrel, oj, chyba on tu wykieruje, bo... E, ach, dobrze, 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 dobrze. Nie tak źle, czterdzieści sekund. E, mamy chyba cloaka od e, Archer Queen. Chyba go odpalimy. No, zdecydowaliśmy. To był predict chyba na Flying Machine te garcy, kolejne deliver, yy, kolejna Tesla, teraz Deliver Nice, Ice Spirit Evo tylko na jedną e, marną Flying Machine. Zobaczmy, lewo trzeba obronić, czy jest kolejna Tesla, defensywny Earthquake ze strony Tytonia, jest ta Tesla. dwadzieścia sekund, zobaczmy, kolejny defense, już więcej Eli teraz, ale zaraz kolej, kolejne świnki polecą prawdopodobnie, tym razem na prawo, Tesla raczej jest, Flying Machine nie minęła Towera, jest Tesla, dwa hity, na, na prawo Earthquake i to chyba jest G G by Titan, uwaga, close! Tak, Tytoń to wygrywa, B O pięć trzy dwa dla Tytonia, brawo. Ale szarpnął wariat to. Fiu, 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 brawo Tytoń. Dzięki mordeczki za oglądanie, łapa w górę, pamiętajcie, takie gry i nie tylko u Jimmy'ego na kanale, kanale. Buziaki.